Dzień dobry Państwu. Miło mi rozpocząć uroczystość odsłonięcia tablicy pamiątkowej, która upamiętnia stypendium fundowane imienia Stefana Górzyńskiego. Ufundowanie stypendium dla najlepszych studentów Wydziału Leśnego to bardzo piękny gest, za który serdecznie dziękujemy fundatorowi, panu Januszowi Grzegorzowi Górzyńskiemu. Z jednej strony to stypendium jest na pewno motywacją do wytężonej pracy dla naszych studentów, a z drugiej strony to uczczenie imienia ojca Stefana Górzyńskiego, który był absolwentem Wydziału Leśnego, ukończył nasz wydział w roku 1928.
Wszystko zaczęło się już kilka lat temu, kiedy dziekanem był tutaj obecny pan profesor Henryk Żybura. Też trzeba powiedzieć o tym. I pan profesor Henryk Żybura przyszedł do mnie i powiedział, dostaliśmy takiego maila. Przeczytaliśmy maila z Nowego Jorku z taką propozycją. I tak się zaczęło. Szukaliśmy w archiwum naszego absolwenta, czyli ojca, pana Janusza, pana Stefana. Udało się szczęśliwie znaleźć teczkę pana Stefana. To naprawdę duży zbieg okoliczności. Teczka absolwenta z 1928 roku się zachowała w naszym archiwum z wieloma dokumentami, które tutaj Państwo możecie zobaczyć teraz na tej tablicy. Wybieramy studentów wspólnie z panem Januszem. Są to osoby, które muszą spełniać określone kryteria. Umówiliśmy się na te kryteria. To są osoby o wysokim zaangażowaniu społecznym przede wszystkim. To są osoby, które nie tylko angażują się w funkcjonowanie wydziału, ale angażują się również w reprezentowanie uczelni na zewnątrz, wydziału na zewnątrz, dzisiaj również instytutu na zewnątrz. Także to są osoby wyjątkowe.
Jest to oczywiście pierwszy przypadek w historii uczelni. Podejrzewam, że jeden z niewielu w Polsce, kiedy mamy do czynienia z takim amerykańskim modelem, można powiedzieć, podejścia do swojej alma mater, kiedy absolwent wydziału lub osoba, która jest związana z absolwentem, stara się w jakiś sposób wspomóc, jeśli nie instytucję, to ludzi z tą instytucją związanych.
Myślę, że każdy z nas gdzieś kiedyś czytał Małego Księcia Antoine Saint-Exupéry i tam jest takie stwierdzenie, że im więcej dajesz, tym większym się stajesz. Bowiem dawać to nie znaczy tracić. I myślę, że to jest jeden z takich zdań, takie motto, które na pewno gdzieś w tyle głowy pana Janusza Górzyńskiego pobrzmiewało. Jesteśmy bardzo wdzięczni fundatorowi, panu Januszowi, za to ufundowanie, ale pieniądze to jest jedna rzecz, bo oczywiście one otwierają czy wspomagają możliwości do tego, żeby się rozwijać i to jestem przekonany, będzie się działo, ale przede wszystkim istotne jest to, że jest to wyraz dużego zaufania. Te stypendia wpisują się dokładnie w misję Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie, w misję Wydziału. Chcemy kształcić doskonałych fachowców, ale też przekazywać pewne wartości. Też to zaufanie też jest tą wartością, którą możemy tutaj przekazać. Raz jeszcze bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję Państwu za obecność. Raz jeszcze panu Januszowi Górzyńskiemu za tę inicjatywę. Tym wszystkim, którzy się zaangażowali, również dziękuję za wsparcie, za to się udało dokonać. A naszych studentów zachęcam, bo wy możecie być następni.
W takim razie chyba możemy przejść do wręczenia nagród i ja poproszę pana rektora, panów dziekanów o wręczenie czeków.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło, że mam przyjemność, zaszczyt i możliwość wręczenia tych czeków dla naszych studentów. W pierwszej kolejności, jeśli mogę poprosić Panią Julitę Opanowską.
Gratulacje.
Drugą osobą, którą zapraszamy tutaj prosimy o odebranie czeku, jest Pan Przemysław Szabłowski.
Panie rektorze, ja może do połowy, a poproszę.
No tylko kawałek jeszcze Państwo też tutaj muszą mieć ten swój udział, także ja też. No nie, ktoś musi to skończyć. Młode pokolenie.
No to w takim razie odwagi.
Odwagi, dobrze.